Z pokolenia na pokolenie przekazują sobie tajniki swojego zawodu, bo wiedzą, że nauka nie idzie w las, tylko w nich. Sęk w tym, że to drwale, więc muszą to jakoś pogodzić. Zobacz, dokąd sięgają korzenie tej rodziny. Zawód Drwal. Premiera jutro o 22:30 tylko na Discovery Channel.
Co się stało? Gdzie jest mój samochód?
W jeziorze.
W jeziorze!
Ale za to jest czysty.
Head and Shoulders Menthol usuwa do 100% łupieżu oraz daje uczucie chłodu na skórze głowy, dzięki czemu zachowasz zimną krew w każdej sytuacji.
Do twarzy ci w tym mokrym podkoszulku.
Wypróbuj Head and Shoulders Menthol i Arctic Ice. 100% odświeżenia, 100% bez łupieżu.
Największe wieżowce obracają się w pył. Olbrzymie konstrukcje przestają istnieć. A wszystko to w wyniku działania kilku facetów i ich środków wybuchowych.
Rock and roll.
Zobacz, jak w mgnieniu oka usuwa się niepotrzebne wielkie rzeczy. Wybuch kontrolowany. Premiera w czwartek o 22:30 tylko na Discovery Channel. Najczęściej robią je sobie młodzi ludzie, choć to sztuka stara jak świat. Ten program jest jak tatuaż, zostaje na całe życie. Poczuj to na własnej skórze. Miami Ink Studio Tatuażu. Od poniedziałku do piątku o 19:00 tylko na Discovery Channel. Nasi specjaliści umieją coś przyciąć, przykleić i przewiercić tak, że nie tracą pewnej formy, bo po prostu wiedzą najlepiej, jak to się robi. My wiemy, jak ty możesz stać się specjalistą od zaginania innych. Oglądaj, jak to jest zrobione. Od poniedziałku do piątku o 20:30 tylko na Discovery Channel.